Jak to jest z tym Omielańczukiem? No, Omielańczuk jest bardzo dobrym zawodnikiem e, M M A, znaczy był, walczył w U F C, e, naprawdę na wysokim poziomie sportowym. E, ostatnio walczył w K S W, e, poprzegrywał. E, jest to zawodnik już starszy, pokontuzjowany. E, dostaliśmy propozycję walki mm, z Omielańczukiem, e, to znaczy Minda dostał. Mm, Chcieliśmy w-, zrobić walkę w M M A, ale ze względu na to, ja tak myślę, że Omielańczuk ma kontuzję, y, to po prostu mm, dostaliśmy propozycję walki w boksie. E, no co, no, boks, małe rękawice, Minda z Omielańczukiem, super walka. No ale Omielańczuk boi się w M M A z Mindą, ale ja to rozumiem, po prostu boi się, bo jest pokontuzjowany. Y, rozumiem to. E, co ja mogę powiedzieć?